Istnieję. Dzisiaj, tak jak niedawno, dawno temu zapowiadałem, przeczytam wasze wiersze o tym, jak Tymon Tatry przemierzał. Zapraszam. Zaraz wszystko wyjaśnię, dlaczego mnie tyle nie było i w ogóle co tu się działo przez ten czas, ale jeżeli jesteście tu nowi i nie chcecie słuchać tego, jak o tym gadam, to po prostu przewińcie sobie na ten czas, który się wam tutaj wyświetla, a ja tymczasem śpieszę z wyjaśnieniami. W czasie tej rzekomej ciszy na kanale nie próżnowałem, zrobiłem też parę filmów. Film na osiemnastkę brata, film promujący wspólnotę młodzieżową. O, właśnie. I film na YouTube'a zrobiłem. Tak, zrobiłem film na YouTube'a. Wow, dlaczego więc go nie widzicie? Kocham zasady YouTube'a dla twórców. Tak, film został usunięty. Był to short, myślicie sobie pewnie, tam short, to nie tyle roboty z takim shortem, ale nie, robiłem go z tydzień, bo szkoła przy okazji, a do tematu szkoły jeszcze zaraz wrócimy. Trochę się na nim napracowałem, nawet robiłem napisy do każdego słowa, no ale YouTube uznał go za nieodpowiedni i nie będę tutaj za dużo mówił, bo jeszcze mi ten film usuną. Ale jeżeli chcecie go zobaczyć, to wejdźcie sobie na Instagrama, bo tam go wrzuciłem. Jeszcze to było przed tą aktualizacją, więc było tak przycięte, nie dało się wrzucać takiego w pełnym formacie, co nie? Więc napisów nie widać paru rzeczy, ale też wejdźcie sobie w wyróżnioną relację, bo tam jest ten film już tak w pełnym formacie. Niefajna sprawa, też mi się to nie podoba, bo jak człowiek pracuje tyle czasu nad czymś, żeby miał to ręce i nogi, a YouTube nie. A przy okazji też krok po kroku powoli uczę się programu do efektów motion. Coś jak macie Adobe Premiere Pro i Adobe After Effects, to Apple ma Final Cut do montażu i Motion do różnych efektów, więc na przykład te napisy, które są w tym shorcie, to wszystko sobie zrobiłem takie różne wzory, które później można wrzucać do Final Cut'a, żeby to wszystko lepiej wyglądało i żeby też usprawniało trochę moją pracę. I muszę przyspieszyć, bo te wyjaśnienia to będą 2/3 filmu. Albo i 3/4. A więc no, przejdźmy do kolejnej sprawy, która mi trochę przeszkodziła w nagrywaniu. No poza tym też różne sprawy prywatne, wiecie, czasem się tego nakotłuje w życiu, pewne zmiany. I mówiąc o zmianach, <laughs> nie mam na myśli tego, że wreszcie zmądrzałem. Po roku w szkole średniej to ja się właściwie czuję głupszy. O, i tym akcentem możemy płynnie przejść do tematu, którym jest szkoła, tak. No bo co w końcu młodego człowieka najczęściej blokuje i mu przeszkadza przy jakichś jego różnych tam aspiracjach, no. No wiadomo, że zazwyczaj chodzi tutaj o szkołę. Nie jest i też inaczej w moim przypadku, no bo jestem w drugiej klasie liceum. Nie jest tam jakoś bardzo łatwo w tej szkole. No i wiecie też, milion tych sprawdzianów. Myślę, że część z was jest też w podobnym wieku jak ja i no, rozumiecie mnie. I też jak się już wejdzie na ten etap, jak jest szkoła średnia, to człowiekowi tak trochę Spada chęć do wszystkiego, kreatywność i tak dalej. Ja sobie myślę, ile ja umiałem wymyślić w podstawówce, jak się umiałem zaangażować, a jak teraz jest tego tak dużo. No i jeszcze te lekcje online, które mnie tak trochę rozleniwiły, mają na to wpływ i nastąpiły jednak pewne zmiany w tym, jak człowiek podchodzi do nauki. Na szczęście pozostaje montaż filmów, coś co jeszcze utrzymuje mnie jakoś kreatywnym, prawda? Że sobie zawsze pomyślę, że jakiś fajny efekt, coś mogę zrobić, tak jak ten wstęp z tą rurką. No myślę, że teraz wypadałoby już poczytać wasze wiersze, bo ja się zagadałem, no. <laughs> To zacznijmy. Pierwszy wiersz napisał Nicek. Nie wiem, czy chcesz, żebym tak czytał twój nick. Może Nice'ek? <laughs> Może taki, że nice gość. Że jesteś spoko gość, to jestem pewien. Przeczytajmy więc twój wiersz. Tymon Tatry... Nie no, żartuję, tutaj mam wszystko. Tymon Tatry przemierzał. Chodził, skakał i leżał. Jak mu sił brakło, to zdjęcia robił, gdzie popadło. Dla nas widzów telefon swój poświęcił. Lecz Tatry z radością zwiedził. Dużo przygód go spotkało. Wszystkich to zainteresowało. Cieszę się, że ciebie ten film zainteresował. Super wiersz, przejdźmy do kolejnego. I kolejny wiersz napisała Maja. Tymon Tatry przemierzał i na szczycie oniemiał. Jeziora podziwiał, a wodospadom fotki pstrykał. Telefon nie chciał współpracować, choć w widokach można się zakochać. Małe, ciche, najpiękniejsze miejsce na ziemi. Zobaczył je teraz wśród zieleni. Ja już kończyć będę, bo nasiedziałam się przy tej puencie. Widzę, że oglądałeś uważnie, bo pierwszy raz w życiu byłem w Małym Cichym w lecie, zawsze tam byłem na zimę i naprawdę coś niesamowitego. Dziękuję Ci za ten świetny wiersz. Przejdźmy do kolejnego. Od Mag Am. Tymon Tatry przemierzał i krajobrazy zwiedzał. Nieziemski widok, powtarzał. W 100% się z nim zgadzam. Przez szlaki różne chodził, z przewodnikiem czy bez, tylko Tymon to wie. Lecz widzowie wiedzą jeszcze jedną rzecz, że bardzo fajnie tam było. Pozdrawiam ciebie, Tymon, też. PS, napisałem Tymon też dla rymu. Spoko, spoko, załapałem to jak czytałem właśnie. I tylko Tymon to wie, czy z przewodnikiem, czy bez. I mogę wam nawet powiedzieć, bo to był taki wyjazd bardziej z rodziną i ze znajomymi, więc bez przewodnika. Marcela Magic pisze wiersz Tymon Tatry przemierzał, za siebie się obejrzał. Widok piękny podziwiał i nogę do nogi dostawiał. Super film dla nas nagrywał, lecz szkoda, że tak krótko. <laughs> Nawet nie wyślę, z tym było roboty. Majpilka pisze, jaka świetna w rymowaniu nie jestem, ale była fajna zabawa, więc oto mój wierszyk. Rymowanie wcale nie musi być istotne, bo może być też biały wiersz. Zobaczmy więc. Tymon Tatry przemierzał. Wiele widoków obejrzał. Dużo wodospadów podziwiał i ogrom zdjęć napstrykał. Choć telefon mu się popsuł, on się nie przejmował. Tylko szybko swój aparat naładował.
Odwiedził ciche małe, to wycieczki miejsce stałe. Pojechał też nad morze i bawił się tam dobrze. Jeśli go nie subskrybujesz, wbijaj, a nie pożałujesz. O, powiem ci, że morał w punkt. Jeśli go nie subskrybujesz, wbijaj, a nie pożałujesz. Puh. Dzięki za ten wiersz, naprawdę mi się spodobał. Widzę na początku takie trochę podejście sceptyczne do własnej twórczości, powiedzmy, a wyszło naprawdę świetnie, więc no, gratuluję. I kolejny wiersz, <laughs> już ostatni, no bo <laughs> wiecie jak to z zasięgami, jak tak rzadko wrzucam. <laughs> Blakon pisze: Tymon Tatry przemierzał i w górę zmierzał. Dnia pierwszego Salnia skała szczyty podziwiała. Małe, ciche, stok narciarski, a latem jak sen niebiański. Dzień drugi nieco inny, aparat trochę winny, bo nie uchwycił pięknej doliny i wszystkim zrzedły miny. Taki humorystyczny trochę ten wiersz, przynajmniej w moim odczuciu. Bardzo dobrze, że humorystyczny, o to tutaj chodzi i to już są wszystkie wiersze. Dziękuję wam pięknie za wysłuchanie. No i oczywiście dziękuję wam wszystkim za napisanie, bo naprawdę wyszło wam znakomicie. Dziękuję wam bardzo za te wiersze, to już wszystko w tym odcinku. Jeżeli chcecie wiedzieć, kiedy będzie kolejny film, to mnie nie pytajcie, bo <laughs> no nie wiem po prostu, jak złapię jakąś okazję, to tam coś nagram. Ale wiecie, jak to jest, tak jak wam mówiłem, te wszystkie rzeczy, które się nakotłowały, no i czas szkoły średniej. A teraz ja już się z wami żegnam, nie wiem, czy to nawet wyszło. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.